Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik. To zaczynamy. Hej! Hejka, tu Milenka. Mikołaj!
Co ty gadasz?
Mikołaj! Mikołaj! Mikołaj!
No zobacz, otwórz.
Mikołaj!
Otwórz.
No otwórz.
Otwórz.
Coraz głośniej.
Zamknęłaś, Milenko, w drugą stronę, no.
Ho, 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 ho!
Co to przyszedł?
Gdzie uciekacie, dzieci kochane? Chodźcie tu do mnie.
A są tu jakieś grzeczne dzieci?
Gdzie? Ja nie widzę.
Tak.
Gdzie?
Tak?
Tak.
Gdzie są? Tu są!
Chodźcie tutaj.
Chodźcie, chodźcie sobie.
Chodźcie. Co to dostaniecie coś? Kto to przyszedł do was?
O, gdzie tu sobie można usiąść tak fajnie?
Świnki morskie.
Świnki morskie. A Mikołaj się nie zna, u mnie takich nie, u mnie tylko renifery.
Nie. Kam.
Dobrze.
Idziesz tu, siadaj tu, chodź.
A jak się nazywają?
Tu sobie siądź, no.
Dzieci kochane, powiedzcie wy mi,
Kam.
bo ja dostałem informację od takiego mojego kolegi, elfa, że tutaj się różne rzeczy dzieją. Czy ja bym mógł wiedzieć, czy wy jesteście aby na pewno grzeczne? Bo tutaj jest, listy poszły jakieś do Mikołaja, jedna rzecz. Tutaj mi elf mówi, że tutaj dzieci są bardzo niegrzeczne. Jak to w końcu jest?
Grzeczna jesteś czy niegrzeczna? Co? Kłócisz się z siostrą?
Kłócicie się z siostrzyczkami.
Kać. Kam.
A ty się kłócisz, Marcelina?
Kłóci się Marcelina z Milenką. A dlaczego?
Tak.
Bardzo dobry argument. To chodź tu na chwilkę, Milenka, do mnie, chodź.
Pobiegłam.
O. O. Czyli mówisz, że ty byłaś grzeczna, tak? Ale się kłócisz z siostrzyczką, tak?
Tak. Misia.
Misia masz?
Tutaj jestem.
Chodź tu do mnie. Idziesz do kolanka do mnie?
I coś jeszcze? Czy coś jeszcze niefajnego robiłaś? Chciałabyś coś tak powiedzieć, przeprosić?
Misia? Nie.
Nie? Bo to tak poza tym to ty moim zdaniem byłaś bardzo grzeczną dziewczynką. A było coś takiego konkretnego, co od Mikołaja byś chciała dostać?
Nie. Pi?
Nie?
Misia?
No to idziemy.
Misia?
A powiedziałabyś Mikołajowi może jakiś wierszyk, bo ja słyszałem, że ty jakiś fajny wierszyk znasz.
Kaka. Kaka?
Od elfa, bo podsłyszał. Ja bym chciał taki wierszyk usłyszeć. Mogę?
Aha.
Pamiętasz? Mikołaju, Mikołaju. Milenka.
Mhm.
I to razem? No, to Mikołaju, Mikołaju, siwą brodę masz.
Mikołaju, siwą brodę masz.
Mam.
No, jak się.
Brodę pocałuję, to mi prezent dasz.
Ojej, jaki ładny wierszyk. A dostanę buziaczka w brodę w takim razie? No to nie. To Mikołajowi będzie teraz smutno. No to nic, dzieci, no.
Pokaż jeszcze, jakie masz rysunek dla Mikołaja.
Rysunek dla Mikołaja. Jeszcze dzisiaj rysunku nie dostałem. Mogę zobaczyć? A przyniesiesz mi? To przynieś. No, pokaż to. Co tu mamy? Jakie ładne kotki, tak?
Nie!
Mikołaju.
Nie!
O, to sukienka.
Nie, dzieci, go!
No, kotki.
No, kotki. Tak.
Nie!
Co dostało Milenka?
A tutaj z drugiej strony?
Książeczka.
Cała książeczka, tak?
Mhm.
Mhm.
Twój kotek, Marcelinko.
Śliczny rysunek. Mikołaj, chcecie, żeby Mikołaj wam go zostawił, czy że Mikołaj może go sobie wziąć i powiesić?
Wziąć.
Dobrze, to ja sobie go na biegunie północnym, tak, pani Mikołajkowa weźmie.
To Mikołaj da.
No to co mi zostało? To najprzyjemniejsza rzecz chyba z wizyty Mikołaja, tak?
Aha, jeszcze tam masz coś, tak?
O, jeszcze coś masz. Co to jest? Bombki własnoręcznie robione, o proszę.
Z piasku.
Z piasku.
Ciać.
Dobrze, to pani Mikołajowo, weź to,
Elfa masz, tak?
Nie.
To nie elfik?
schowaj to, proszę. I Mikołaj sobie powiesi na biegunie północnym na swojej własnej choince.
Nie, ciać. Ciać.
Od Milenki. A to już gdzieś widziałem.
Ciać.
Skąd to jest, Milenka, co?
Skąd to jest?
Z Biedronki, nie?
Nie.
No właśnie, wiedziałem, że dla kogoś to produkowaliśmy.
Z gangu.
No.
Dobra, oddaję. I teraz tak, bo tutaj skrzynka pocztowa nam się troszkę zapędziła cała.
Świnki myślą, że to dla nich?
I tutaj troszkę tych rzeczy jest.
No, świnki myślą, że to...
Tutaj mamy dla Marcelinki coś, proszę.
O, proszę, Marcysiu.
Mhm. Co
Spineczki!
No, to patrz tam, może ty coś dostaniesz podobnego.
tutaj mamy, o ja, dokładnie, łyżworolki dla Milenki.
Rolki!
Wow, ty marzyłaś o tym, co?
Mama, nie umiem chcieć!
No, dinozaury ma.
No wiedziałam.
Marcelinko?
Marcysiu, zobacz.
Marcysiu.
Tam jest chmura.
Juhu.
Marcysia za tobą.
Tam, patrz, tam.
Jeszcze więcej jest dla ciebie. Ty musiałaś być bardzo grzeczna w tym roku.
Mimi ten?
Mhm, do ciebie też.
Nie Mimi?
I tutaj też. O proszę, patrz.
Nie.
Marcysia. Marcysiu, jeszcze trzeci. Dla ciebie, patrz jaki... O, ten ci się spodoba chyba najbardziej.
Cześć.
Ciasteczka, no.
Tu wór pusty.
No, czekaj, Milenko.
Okej, spokojnie, Milenka, dla ciebie też jeszcze coś jest.
Zobacz, jaki Mikołaj ma pas.
O. O. Proszę bardzo.
Hej!
Widziałam już kiedyś taką torbę.
Że tu coś... Coś takiego.
Mikołaj ma wszystkie torby.
Tu też dla Milenki.
No.
Tak. Tak, bo taka torba czasem dziurę potrafi złapać i gubię prezenty, dlatego muszę mieć ich bardzo dużo. W razie jakby się któraś zepsuła.
No zobacz, bo Mikołaj do ciebie jeszcze tam mówi.
I tutaj Milenka jeszcze też jest dla ciebie.
Mama, Jujka.
I z tego co... Nie, to reszta już jest dla dzieci dalej.
Jej! Mama, spójrz!
No. To teraz będziecie wyciągać.
To fajne dostałyście? Podoba się? To bardzo mnie to cieszy. Bardzo się to cieszy.
Mama, ciać! Mama,
Muszę elfom podziękować w takim razie.
Tak, idźcie podziękować temu Mikołajowi.
Chodźcie tu. Podziękujcie, bo Mikołaj musi jechać dalej.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Gege.
No, chodź też się
No i jeszcze idź do pani
Ty.
przytulić.
Mikołajowej. Idziesz przytulić panią Mikołajową?
Pani Mikołajowa mi pomogła.
Panią pomocniczkę.
<laughs>
Tak?
To dajcie pani Mikołajowej też przytulasa.
Idziesz, Milenka? No, Milenka.
I my lecimy, bo renifery się pewnie już denerwują. Przeważnie nie siedzimy tak długo.
Mikołaj już poszedł, a ja wyciągam prezenty moje. Mama, ciać!
Takie dinozaury dostałaś, no.
A ja dostałam naklejki.
Wow, to po kolei wyciągamy, chodź. Tutaj co masz, no? Takie puzzle z myszkami Miki, no.
Puzzle.
Gra Chińczyk, no. Co tu jeszcze masz?
Nie. Jeju.
Jej, trumna, no.
I pazurki.
Pokaż, o. O, tyle lakierów. To będziecie miały razem, bo ich jest bardzo dużo, co?
No.
Taki płyn.
Nie. I skarpetki.
O, wow.
Psiego patrolu. Jej, ja lubię Elfi Patrol.
Klej. Klej, no. To następna tytka, pokażcie następną. Tu w tej tytce chyba znajdują się same słodycze.
Słodycze. Mam tutaj jeszcze takie coś, taki bałwan i taki bałwan.
No.
Jeden wystarczy dla Marcysi.
Super. No.
Jej!
Jej, takie czekoladki, co Marcysia uwielbia, co?
Kinder niespodzianki!
Kinderki, no.
To gumeczki! W kropeczki!
No, tu dostała Milenka rolki, o których marzyła. One są takie różowe. Z czarnym.
Spójrzcie!
A, no pa, już poszedł, już poszedł.
A patrzcie!
A tu masz...
Ej, dlaczego to jest już otwarte?
No nie wiem. Nie, to chyba tak ten tutaj jest ta.
Nie no.
Czyli tutaj masz Skuki Luz chyba. Co to jest, weterynarz?
Tak. Mama, pokazać coś, co ma...
No, chodź tu jeszcze oglądać.
Ale spójrzcie, co Marcysia dostała.
Marcysia i Milenka jedną, tak?
A one pod spodem mają nogi.
Wow.
Jeju!
A ty co wyciągłaś? Dwie chmurki takie.
Wow! On tak prawie, takie same prawie puzzle jak ja mam!
No, tylko to są dla Marcysi.
Mam!
I co tam jeszcze ma Marcysia?
Chmurka jedna, ale ja dostałam dwie.
No, dobra.
Ale w takich samych kolorach.
No i co tam jeszcze ma Marcysia?
Mama!
Zobacz.
Mama!
Marcysiu, a tego chyba nie widziałaś.
Spójrz! Wow!
Lego Duplo dinozaury.
Zaury. Nawet to jest
Co tam jest?
Chciałam powiedzieć predodaktyl. A to No i znowu chciałam powiedzieć predodaktyl.
Ale super. <laughs> Co tam jeszcze ma ta Marcelinka? Spineczki.
To są spineczki.
To też są spineczki. I ma takie pieczątki.
I skarpetki tak jak ja, ale...
I skarpety. No, a co ma tam jeszcze?
Mama, to są same słodycze i taśma.
Czyli słodycze i naklejki.
No ja też dostałam.
Ty też dostałaś takie naklejeczki, no.
Ale ja mam trochę inne.
No tak, no i co tam jeszcze ma? Słodycze, a w drugiej siatce? No, słodycze nie wyciągajcie wszystkich, bo macie chyba może jednakowo, nie wiem, co dostałyście.
Jeju, to są giga prezenty.
Tu są jakieś jeszcze giga prezenty, no.
A ja dostałam jeszcze piórniczki.
To nie jest piórnik, to jest na Nintendo.
O, super!
Wiesz, to jest na Nintendo.
To rozrywamy.
O, no rozrywaj, co to jest?
O, świnka Peppa!
Wow!
Peppa! Wow, Peppa! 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 Peppa!
Czy to jest karetka świnka Peppa?
U! Tak! Tak! Pepe!
I co tam jeszcze jest?
Jeszcze kamper świnki Peppy!
A tu co jest? Ja cię kręcę, pokazuj to tylko.
I ma...
Musisz to wyciągnąć pierw.
Patrzcie! Mama świnka! Świnka Peppa! W nowym kostiumie!
No. O rany, Milenka, cieszycie się?
Śpiwu! Tak! O, plecaczek!
Marcysia, podoba ci się?
Plecaczek!
No.
I ognisko!
I zobacz, i Marcysia też dostała naklejki.
A ja znalazłam pizzę!
Super.
A do was już przyszedł Mikołaj? Napiszcie w komentarzach. To co by tutaj otworzyć? Prawie by się mi wszystko pomieszało, no nie.
Wszystko ci się podoba, co? Jesteś zadowolona?
Tak.
Będziesz się musiała uczyć jeździć na rolkach, co? Jak będzie wiosna. Tak? Cieszysz się z tych rolek? Z czego się najbardziej cieszysz, co? Marcysia chyba się najbardziej cieszy z Pepy. Ona już sobie tam siadła w rogu i sobie układa. A ty z czego się cieszysz najbardziej?
Z rolek. Mama.
Najbardziej z rolek?
Tak.
To, patrzcie, tu są dwa krzesełka, bo to jest poczekalnie jako dach. A wy nam napiszcie w komentarzach, jakie wy dostaliście prezenty. Patrzcie, łóżko nawet.
No. Milenka jest niestety chora, wiecie.
Zobaczcie, jaki ma Marcysia kamper.
No i co tutaj ma? Grilla tu ma, ognisko ma. Taki stolik.
Namiot ma.
Namiot.
Śpiwór.
I śpiworek tam ma, no.
Patrzcie, świnka Pepa się zajęła tym, spaniem.
No, to fajnie. Jakie ty masz dinozaury? Pokaż nam, ale krzyczysz. A pokażesz? Tu jest fioletowy, zielony. Gdzie masz jeszcze dinozaura? Tu jest jeszcze jeden, zobacz. O, tu jest jeszcze jeden dinozaur, tak? I tu jest trochę tych klocuszków. Pokażesz nam go?
My?
O, super masz, no.
To jest pterodaktyl.
Pterodaktyl uważasz? No ja się nie znam na tych dinozaurach waszych.
Ja też nie.
To dziewczyny się tu bawią, szykują wszystko.
No dobra, idę po...
My wam życzymy też super prezentów od świętego Mikołaja.
To papa.
I widzimy się w następnym odcinku.
W następnym odcinku. Pa!